Znajdujemy się w siedzibie BATIM w Starym Sączu. Będziemy dzisiaj rozdawać nagrody dla najlepszych kierowców firmy BATIM. Wdrożyliśmy nowy pomysł na udoskonalenie techniki jazdy kierowców, jak i poprawę wydajności samochodów. Z całej floty wytypowaliśmy dwudziestu najlepszych kierowców z tamtego roku, z ostatniego kwartału, a dzisiaj będzie pięciu najlepszych, którzy odbiorą tą nagrodę.
Jeżdżę y, samochodem marki D A F. Zostałam wytypowana na drugie miejsce za najbardziej ekonomiczną jazdę w firmie BATIM.
Dla mnie to wielka duma być jej partnerem jeżdżącym razem.
Jesteśmy małżeństwem, jeździmy już kilka lat w firmie BATIM jednym samochodem.
Dzisiaj jesteśmy tutaj, bo zostaliśmy wytypowani do nagrody jako najlepsi kierowcy w firmie BATIM.